Typowa alkoholiczka i wyglądasz, jakbyś nie spała przez dziesięć lat.
Tak?
Tak. A ja w twoim wieku będę wyglądał zdecydowanie
Tak. A ty
Teraz jesteś.
lepiej.
wyglądasz jak pierdolony kurwa nygus, który kurwa siedzi na jebanym fotelu
Jak pierdolony kurwa negus.
I mam kobietę swojego życia, mam swoje mieszkanie, mam ludzi, którzy mnie oglądają, a ty jedyne co masz to harnasia.
i rodzice go kurwa utrzymują. I pierdolisz farmazony i ze mną nie będziesz kurwa rozmawiał, bo kurwa zajebie cię ty pierdolona szmato.
Arnolda ma.
Jesteś kurwa nikim na YouTubie i możesz kurwa pocałować mnie w dupę. Nie ze mną te kurwa numery.
Ale na takie przyjemności to ty nie licz. Na takie przyjemności to nie licz.
Nawet kurwa na ten hotel cię nie stać, bo kurwa ci rodzice kupili. I pewnie nawet cię teraz nie stać, żeby iść do fryzjera, bo wyglądasz jak pierdolony
Przerwę na papierosa ma.
A ciebie nie stać, żeby pójść do dentysty, bo masz szparę pomiędzy zębami.
moje diastema, ty kurwa,
Ja czek...
Ale nie wy...
Jest mistrzostwo.
ty kurwa debilu, nawet nie znasz się kurwa na biologii, bo pewnie z biologii miałeś kurwa dwóje na koniec roku.
Czy muszę czegoś napić?
Ko...
Ty się chyba znasz na chemii, bo ty zmieszałeś dwie substancje, które dobrze na ciebie działają.
Chuja kurwa wiesz, wypierdalaj!
Pierdalej mówi.
No.
Ej, połóż się spać, proszę cię, proszę cię.
I więcej ze mną kurwa nie rozmawiaj, bo jesteś jebanym debilem i dla dzieciaki, ej dzieciaki, dzie...
Połóż się spać, połóż się spać, połóż się... Połóż się spać, proszę cię, bo ty źle wyglądasz. Ile razy mam ci powtarzać, prześpij się naprawdę. Masz trzydzieści pięć lat, a robisz z siebie pośmiewisko w internecie. Ludzie się będą z ciebie śmiali. Naprawdę, co pomyślą ludzie, których ty znasz, którzy zobaczą to? Co pomyślą? Jesteś wyciszona, to ty nic nie słyszysz. Znaczy ja ciebie nie słyszę w sensie. No.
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 I po- wytłumacz mi teraz. Jeżeli ktoś to nagrał w tym momencie.
Ona wali herbatkę da.
No i mam wyjebane i co już nagrali.
Ale posłuchaj, i posłuchaj, i ty mówisz, że ja się źle zachowuję, a jak ktoś zobaczy to, co ty przed chwilą zaczęłaś krzyczeć i jak się zaczęłaś zachowywać i cię będzie wytykał palcami na ulicy, jak się będziesz czuła?
Tak? Tylko ty, jak wytykać na palcami na ulicy, kurwa?
Bo tak może być, że powiedzą, o, to ta, powiedzą, powiedzą,
Do mnie nie podskoczy, kurwa! I taka jest między nami różnica,
Ja pierdolę.
powiedzą, o, to ta, powiedzą, dobra, posłuchaj, posłuchaj mnie, uspokój się, masz trzydzieści pięć lat, zachowujesz się, jakbyś miała dwanaście, posłuchaj mnie.
że ty boisz, kurwa, wyjść na ulicę, a
Podejdzie ktoś do ciebie na ulicy i powie, o, to ta, która zrobiła z siebie debilkę u Gelusia na live'ie. Jak zareagujesz?
nie, wiesz co mnie najbardziej wkurwia? Wkurwia mnie to, że kurwa kradną dzieciaki, kurwa, pieniądze swoich
A ona dalej, nie?
Nie, mistrzostwo świata.
matek, żeby tobie wysyłać donate. To mnie najbardziej wkurwia.
No to wiesz co? Wiesz co?
Tak jak tak.
To przestań, to przestań oglądać YouTube'a. Jak mnie wkurwiają małpy, to nie oglądam małp.
Ale ma rację, bo na YouTubie jest <laughs> większość...
Albo nie patrzę na małpy.
Na YouTubie to jest taka patologia, kurwa, że chuj.
Ale ja ciebie nigdy nie oglądałam, kurwa, przypadkowo się z tobą spiknęłam, kurwa, na Ome i chuj.
No. Ja pierdolę.
Tak?
No.
Zaraz się popłaczę.
No to skoro ci się to nie...
Przecież ja cię nawet nie subuję, kurwa, człowieku.
Przecież ty powiedziałaś pięć minut temu, że ty suba masz u mnie. Ty masz rozdwojenie jaźni.
Nie mam suba, kurwa, u ciebie.
I rozdwojenie jedynek.
Dwie minuty temu powiedziałaś, czy tam pięć minut temu powiedziałaś, że mnie subskrybujesz, ale mnie nigdy nie oglądałaś.
Dobra! Dobra, udowodnij.
Tobie się mózg na dwie części rozdzielił i czasami myślisz prawą, czasami myślisz lewą.
Udowodnij. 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 Zobacz, czy masz Szwajcarię jako subskrybenta.
Nie no idź.
No kurwa, w państwa to ci nie wejdę.
Szwajcarii.
Mogę cofnąć tą... Dobra, zrobić z ciebie debilkę?
Nie.
Poczekaj, mam pytanie. Wyjaśnić cię, wyjaśnić cię i zrobić z ciebie debilkę?
Sprawdź.
Dobra, robię z ciebie debilkę. Sama tego chciałaś. Mam to w dupie, ile masz lat. Zrobię z ciebie idiotkę.
Ale <laughs> gdzie ty jesteś? Bo ja jestem wcześniej trochę, kurwa. Takie dymy tam są?
No.
Ja pierdolę, nie mogę, ja tam sobie idę spać, bo zaraz
Że jesteś brzydka, to wyciszył.
Ej, ale pierwszy raz wszedłem na ten kanał jego, kurwa, i człowieku dymy jak chuj.
Mistrzostwo świata, chłopie, tak.
Beka.
Nie wiesz co?
Nie, nie jestem pijana, kurwa. Mhm.
Każdy ma swój sposób na siebie.
No dobra.
Cofnijmy to jeszcze bardziej. Ale skoro...
Do każdego to...
A... Streamera? W tym momencie.
A nie, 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 nie mam w ogóle.
Dlaczego? Czekajcie. Ja, ja to cofnę, to znajdę.
Oglądam.
No bo ty oglądasz... Te... O! Nie oglądam YouTube'a.
Ty, a ja, ja się nigdy nie spodziewałam, że my tak w ogóle oglądam.
No bo ty oglądasz tylko...
Czekajcie. Ciekawe.
O! No.
Bo ja cię nigdy nie oglądam.
Tak. No bo ale wcześniej...
Oglądasz tylko Nawet ciebie subuję.
Streamerów. Włącz teraz mojego live'a.
Nigdy nie oglądam.
No bo ty oglądasz tylko pato streamerów.
Nawet ciebie subuję.
Nawet ciebie subuję. W tym momencie zostałaś wyjaśniona.
Jak ja ciebie nie subuję, co ty kłamiesz?
No to pięć minut temu na mojej transmisji powiedziałaś, że mnie subujesz.
Ale nie o to chodzi. Chodzi o to,
To nagrane, mam to udowodnione, nie kłóć się. Ja wiem, że ludzie pod wpływem alkoholu zawsze mają rację, zawsze są najmądrzejsi, im się nie... Nie wiem, czy jest.
skoro jesteśmy tacy pijani, skoro jesteśmy tacy najebani. Dobrze, wszyscy jesteśmy najebani. Czy jest ten sub?
Ja jestem, kurwa, trzeźwy.
Nie wiem, po wcześniej powiedziałaś, że jest, teraz mówisz, że nie ma.
I pokaż mi, jak cię subuję.
Ale jak mam ci pokazać? Nie siedzę na twoim koncie.
No a jak? Przecież to by się to wyświetla, kretynie.
Mam sto dwadzieścia cztery tysiące ludzi, gdzie ja cię tam znajdę?
No szukaj.
No ty chyba z konia spadłaś.
Ja nie wytrzymam.
I to z dużego.
No i chuj mnie to obchodzi.
I ci się w głowie poprzewracało.
No i chuj mnie to obchodzi.
Nie, naprawdę, ja ci powiem tak, nie mam, nie mam nic do ciebie.
Udowodnij to. Udowodnij to, czy cię subuję.
Pięć minut temu sama powiedziałaś, że mnie subujesz.
Nie subuję cię.
Ale wcześniej tak powiedziałaś.
Kurwa, jaki ty jesteś tępy dzban. Ja jebie.
Ja pierdolę dymy.
Albo pokażesz, że cię subuję, albo kurwa masz przejebane. Dawaj, czy cię subuję. Bo cię nie subuję, od razu ci podpowiadam.
Debilu. Dwa złote. Debilu, ona powiedziała nawet T I
Ktoś donate'a wysłał. Debilu.
Patrz.
E N S U B U J E.
Patrzcie.
B U J E.
Patrz.
A o, to byś
Jak mam ci pokazać? Wcześniej po... Mam to...
próbowałam.
Jak masz bułkę, nie jaźni.
Ale nie
Temu...
chcę to widzieć.
Co ty chcesz widzieć, Jezu? Jedyne co możesz zobaczyć, to siebie w lustrze.
Normalnie widzieć, jak ja ciebie subuję.
To jest pora, żeby iść spać.
Proszę mi pokazać, jak ja ciebie subuję. Natychmiast.
Pięć, dziesięć minut temu podczas naszej rozmowy powiedziałaś: ale nie będziesz mi mówiła, co cię interesuje, a co cię nie interesuje.
Nie, nie interesuje mnie to. Ja chcę pokazać. To obchodzi.
Nie krzycz na mnie, trzydziestopięcioletnia
Masz mi kurwa
Jakby matka,
kobieto.
pokazać,
Pokazać to ci mogę, fuck you.
jakby matka krzyczała na swoje
ciebie subuję.
No, no.
czternastoletnie dziecko.
I mnie chuj to obchodzi.
Chuja to miałaś kiedyś w tyłku.
Pokazać.
Nie denerwuj mnie.
Masz mnie po... Masz kurwa mi pokazać, jak
Ale nie przedstawiaj się.
subuję. Zamknij pizdę, kurwa.
Nie krzycz.
Chuj mnie to obchodzi.
Ale kamerka, kamerka to nie jest kutas, dlatego się twarzą nie zbliża.
Masz mi pokazać. Ma... Nie! Nie będziesz kurwa kłamać. Masz mi pokazać, jak ja ciebie kurwa...
Będę. Nie.
Co powiedziałeś? Będę?
Będę.
Będę kłamać?
Będę. Nie. Nie, że będę kłamać, tylko że będę ci udowadniać, że masz problemy z głową.
Tak? Chuja! Mnie to chuj obchodzi. Masz mi tu raz, tu masz mi pokazać, jak ty kurwa ten i powiedziałeś, że ja ciebie subuję.
A, chuj ją to obchodzi. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Proszę. Ja czekam, ja czekam, ja czekam, ja
Dobra, utkaj. Utkaj, kurwa, dziurę, nie szczekaj mi tu do tej kamerki, już nie wkurwiasz, masz trzydzieści pięć lat, jak patusz, jak typowa patusiara zachowujesz. Dobra.
Słyszałeś, Biały?
Ech.
Jak powiedział jej, żeby nie
To...
Czekajcie, czekajcie, bo tu są ogólnie na YouTubie takie coś jak statystyki pod yy, pewnym względem.
szczekała mu do kamery. Do kamery, kurwa. Ej, ta herbata jej się kurwa nie kończy, ty.
Czekajcie.
Co?
Ona pije już dziesiąty raz z tego kubka tą herbatkę, kurwa, człowieku.
Bo tu trzeba wejść. Ja nie wiem, jak to się tu... Nie krzycz tam, bo cię kurwa nawet nie słychać.
Tam już nic nie ma.
Herbatkę, kurwa, ty pewnie walisz mapa.
E, czekajcie, czekajcie. To jest tutaj. Zaangażowanie odbiorcy. O, tutaj.
Dobra, lecę, nara.
No nara, nara.
Tu jest coś takiego jak gdzieś.
Nie wiem, o której będę.
Dziękuję za pieniążka. Ja nie jestem w stanie wam znaleźć Szwajcarii.
Dobra. Koniec. Zostawcie łapkę w górę i subika, jak chcecie zobaczyć więcej takich materiałów. Pozdrawiam cieplutko.